Cześć kochani, witam Was na moim kanale Boho Design DIY Zrób to sam sama. Nazywam się Marlena Mania i w dzisiejszym odcinku chciałabym pochwalić się Wam tą komodą, która jest tam, stoi za mną. Jest przepiękna. Teraz są modne takie meble z takimi rzeźbieniami, ale są też i bardzo drogie. Dlatego postanowiłam zrobić sobie taką komodę tanim sposobem. Wpadłam na genialny pomysł, żeby wykorzystać takie fajne tace, które kupiłam w sklepie. One wykorzystałam ten ornament. To jest wycięte z laserem w drewnie. Z tego była zrobiona taca, w sumie dwie. Wykorzystałam dwie. Ale to właśnie po to jest ten filmik, żeby Wam pokazać to wszystko w tym filmiku, jak to zrobiłam, czego użyłam. I no co kochani, zapraszam do oglądania i życzę Wam miłego oglądania. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Jak będzie się podobało, proszę łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Bo jak będziecie naciskać dzwoneczek, to będziecie mieć powiadomienia z każdym kolejnym moim nowym odcinkiem. Zapraszam. Pa! Użyłam farby Hulk Finish Furniture. To jest farba kredowa. Bardzo fajnie się ją maluje, rozprowadza. Nakładam to pędzlem, ponieważ wtedy możemy uzyskać taki fajny efekt właśnie jak nam zależy na takim rozmazanym, cieniowanym efekcie, to właśnie dzięki temu, że malujemy to pędzlem, tak będzie to wyglądało. Tutaj nakładam tą warstwę dosyć grubą, bo za chwilę wezmę mokrą szmatkę i będę to rozcierać mokrą szmatką. Aczkolwiek później zmienię tą technikę, bo po prostu stwierdziłam, że jak będziemy to robić mokrym pędzlem, i tak polecam Wam robić właśnie tą techniką, namoczyć pędzel w wodzie, nabrać trochę farby i rozcierać. I wtedy to automatycznie będzie taki efekt właśnie rozmazanej, rozmydlonej powierzchni. Za chwilę tu będzie pokazane, o, to właśnie coś takiego, zależy nam na takim efekcie.
Po tej stronie lepiej to wygląda, bo tutaj właśnie malowaliśmy tym rozmytym pędzlem z wodą. Przyjechałam do sklepu, kochani, żeby pokazać Wam, jak wyglądała ta taca. Taką tacę kupiłam w sklepie, dwie. I zdemontowałam tą tacę, żeby wyciągnąć ten spód. I użyłam go właśnie do tej komody. To jest wycięte laserem w takiej płycie drewnianej. Bardzo ładnie to wygląda, nadało się to idealnie. To jest właśnie już po zdemontowaniu, jak to wygląda. I tą część przykleiłam tym klejem. To jest taki klej w sprayu do wykładzin. Klejem wypsikałam ten ornament z tyłu, plecy tego ornamentu i przykleiłam do komody suchej, wcześniej już pomalowanej i wyschniętej. Teraz jak już mamy to przyklejone, malujemy to tą techniką na mokry pędzel, tak jak Wam mówiłam wcześniej. Wtedy to fajnie się tak rozmazuje i jest tak dokładnie pomalowane. Jak już mamy pomalowaną komodę i wyschniętą, to musimy teraz to zawaksować waksem. To jest waks, polecam Wam ten waks, jest bardzo dobry, bardzo fajny, jest bardzo wydajny, fajnie się rozściera. Jest taki, naprawdę on bardzo szybko pod wpływem temperatury robi się taki wodnisty i nie trzeba go dużo zużywać, wystarczy trochę i on się naprawdę superowo rozciera, rozmazuje. Bierzemy go, nakładamy na białą szmatkę. Pamiętajcie, że jak macie białe meble, to musi być biała szmatka, żeby nie zostawały nitki. I rozcieramy i smarujemy, wcieramy, całą tą komodę musimy ładnie zawaksować, a na końcu wypolerować suchą szmatką. Tu mamy efekt końcowy. Proszę zobaczyć, jak pięknie to wygląda. Chciałam Wam tylko powiedzieć, że ja pomalowałam dwa razy tę komodę.